Znajduję się na terenie kina Capitol, naszego kina Capitol, które jeszcze w latach siedemdziesiątych pamiętam, że były tutaj wyświetlane filmy. A co się wydarzyło?
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.
Tutaj został zastrzelony żołnierz wyklęty. Władysław Andryka zginął właśnie tutaj. Podczas oglądania filmu wyszedł, a film, co ciekawe, to nazywał się Świat się śmieje. To był taki radziecka superprodukcja. Nie wiem, czy śmieszna, ale w każdym wypadku jak na ruskie filmy, to nawet śmieszna ona była. I podczas wyświetlania filmu Świat się śmieje, w pewnym momencie Władysław Andryka udał się do toalety. Przede mną, tu z przodu, tu zaraz jest wyjście i wejście do drzwi, gdzie po prawej stronie znajdowały się toalety. Wyszedł do toalety, gdyż był umówiony z inną grupą konspiracyjną i Unia Młodych Demokratów. O, się nazywała ta grupa. Czy to była prawdziwa Unia Młodych Demokratów? Nie wiadomo, czy to ubecja już znalazła na nich haka i podstawiła takie udającą grupę właśnie antykomunistów. Trudno powiedzieć to dzisiaj. W każdym razie Władysław Andryka udał się do toalety, żeby spotkać się prawdopodobnie z przedstawicielem tej Unii Młodych Demokratów. Co się wydarzyło w toalecie? O, to jest bardzo ciekawe i trochę zagmatwane, gdyż wersje są dwie, a nawet, a nawet trzy, jak się, jak wydarzyły się te dramatyczne właśnie tam strzelaniny. W każdym bądź razie w tej toalecie kina Capitol Władysław Andryka został zastrzelony przez Ubeka. Władysław Andryka miał wtedy bodajże dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwa lata, a ten Ubek, który go zastrzelił, miał lat, no jeden rok był od niego starszy, czyli to byli młodzi ludzie, zapalczywi. Stało się jak się stało, wydarzyło się ogromne nieszczęście, ale samo to, że Gorzów ma w swojej historii żołnierza wyklętego, bojownika, antykomunistę, to to jest, to jest rzecz bardzo ciekawa. To miasto, które wydawałoby się, że nie powinno mieć takiej historii, ale ma. Teraz przejdziemy się jeszcze po kinie Capitol i ja pokażę to miejsce, tą ubikację, gdzie ta cała akcja się odbyła.
Jesteśmy w toalecie kina Capitol. Te oryginalne toalety mieściły się troszeczkę w innym miejscu, ale klimat był zbliżony. Co się wydarzyło w kinie, w toaletach kina Capitol szesnastego sierpnia roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego? Otóż wydarzyła się tutaj zbrodnia, a na pewno strzelanina. Został tutaj zastrzelony Władysław Andryka, jeden z ostatnich, o ile nie ostatni żołnierz wyklęty działający na terenie naszego miasta. W jaki sposób doszło do tego nieszczęścia, w jaki sposób właśnie pan Andryka gdzieś tutaj został właśnie zastrzelony. Chociaż wersje jego, miejsca jego śmierci są, są, są dwie wersje, ale ta wydaje się jednak bardziej prawdopodobna. Pan Andryka, kiedy załatwiał swoje potrzeby fizjologiczne, został bezwzględnie zastrzelony przez U B K strzałami w plecy. Zaraz opowiem, jak do tego doszło.
Cały czas wydawało mi się, że to jest bardzo dziwne, że Gorzów Wielkopolski, takie miasto bez tradycji, bez korzeni, ma w swojej historii żołnierza wyklętego, którego zamordowała ubecja. No, historia dramatyczna. Już opowiadam, Władysław Andryka, urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym w rodzinie takiej z tradycjami takimi naprawdę honorowymi. Jego ojciec odznaczony orderem Virtuti Militari za obronę Lwowa. Jego siostra Ewa Walentynowicz, tak, z tych Walentynowiczów. No, rodzina niesamowicie patriotyczna. On działa w konspiracji w czasie wojny jako nastolatek, później po wojnie oskarżony o działalność konspiracyjną, powojenną również. Dostał pięć lat więzienia, wychodzi, no, obejmuje go amnestia, wychodzi po dwóch latach, udaje się do Gdańska.
Znajduję się przed drzwiami wejściowymi do ubikacji kina Capitol, przedwojennego Eldorado. Tam dalej w głąb były ubikacje męskie, tutaj natomiast na wprost, gdzie taka dziura zieje, to były ubikacje damskie. Jest druga wersja śmierci pana Andryki, że został zastrzelony tu, przed samym wyjściem z tych ubikacji. Miała się wywiązać strzelanina. Pan Andryka oddał podobno strzał do mm, funkcjonariusza U B, odstrzelił mu kciuka.
Przynajmniej Ubek takiej wersji się trzymał. I pana Andrykę zastrzelili tu i tutaj upadł dokładnie. Czy to prawda? Któraś z tych wersji jest prawdziwa, ale która? Tego dokładnie nie wiemy. Historia była dosyć skrzętnie skrywana przez wiele, wiele lat, utrzymywana w całkowitej tajemnicy, ale o wszystkim powiem, wszystko wyjaśnię. To, co mi wiadomo, wszystko opiszę.
Po amnestii Władysław Andryka w tym Gdańsku poznaje czterech również młodych ludzi, z którymi zakłada taką organizację Młode Pokolenie Walczy. Oprócz niego do tej organizacji należał Roma, Roman Rozpara, pseudonim Błyskawica, Tadeusz Waloch, pseudonim Piorun, Tadeusz Daniel, pseudonim Iskra i Jerzy Ujazdowski, pseudonim Płomień. Oni tą organizację zakładają i postanawiają zdobyć w jakiś sposób fundusze. Zatrudniają się gdzieś w P G R-ach, w jakichś takich, ale tam kasy dobrej się nie zarobi. Jak zdobyć fundusze? No jak? Wszyscy konspiratorzy <laughs> dochodzą do jednego. Trzeba napadać. Napadają na sklep spółdzielczy w podgorzowskiej wiosce. Teraz wydawałoby się, że napaść na sklep taki spółdzielczy, o to nie jest miła rzecz, ale wtedy była zupełnie inaczej. Wtedy sytuacja wyglądała inaczej. Wtedy komunistyczne władze P R L-u postanawiają zdusić prywatną przedsiębiorczość odradzającą się po wojnie. Tych prywatnych właścicieli sklepów gnębią różnego rodzaju karami, domiarami, a nawet więzieniem. To było straszne. Terror komunistyczny wytoczył swoje najcięższe działa przeciwko polskim przedsiębiorcom i nie ma się co dziwić, że ci młodzi ludzie postanowili ująć się za nimi i napaść na sklep spółdzielczy. Dlaczego na sklep spółdzielczy? Bo to był sklep państwowy, wspierany przez państwo. Państwo gnębiło prywaciarzy, wspierało spółdzielcze, ale te spółdzielcze to były takie udawane spółdzielcze. Jeżeli ktoś chce przypiąć łatkę panu Andryce, że bandyta napadał na sklepy, nie, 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 tu się mylimy. Wtedy kontekst tego napadu był zupełnie, ale to zupełnie inny, niż byśmy teraz mogli to odbierać. Wywiad zadziałał im niespecjalnie, bo okazało się, że w sklepie kasy nie ma, nie dorobili się na tym napadzie. Przy tym napadzie nikt nie ucierpiał, tam kasjerkę trochę nastraszyli i na tym się skończyło.
W kinie Capitol w latach czterdziestych wydarzyła się historia niesamowita. Ludzie przyszli oglądać tutaj film i okazało się, że w tym czasie nasz drewniany taki tymczasowy most na rzece Warcie został zerwany. Co zrobić? <laughs> Ci, co mieszkali na Zawarciu, no to byli u siebie. Ale jak ktoś mieszkał w Gorzowie, po drugiej stronie Warty, co zrobić? Nic nie można było zrobić. To była zima. Tutaj kry zerwały ten most.
Ludzie spali w kinie, tak, w poczekalni. W poczekalni były fotele i w tych fotelach ludzie przetrzymali do następnego dnia, zanim to saperzy nie uruchomili tymczasowego jakiejś takiej przeprawy, żeby ludzie mogli wrócić do domu. <laughs> Historia niesamowita.
No i członkowie tej grupy Młode Pokolenie Walczy przybyli do Gorzowa siedemnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, a już trzydziestego maja milicja miała namiary, że, je, że oni tutaj są. Zaczęło się śledzenie pana Andryki. A oprócz, po, oprócz tego ci właśnie młodzi ludzie, przynajmniej niektórzy z nich, podjęli pracę w gorzowskiej drukarni z zamiarem drukowania pewno jakichś ulotek i to ich wydało już na amen. I umówili się w kinie Capitol z drugą taką grupą młodych ludzi, yy, Unia Młodych Demokratów. Ale czy to była naprawdę taka druga grupa yy, młodych ludzi? Czy to ubecja zrobiła już taką prowokację i podstawiła sobie tych ludzi? Nie za bardzo wiadomo. W każdym bądź razie w trakcie yy, seansu i wyświetlania yy, filmu Świat się śmieje, pan Andryka wyszedł do toalety i są tutaj trzy wersje. W pierwszej wersji yy, była strzelanina wewnątrz, w ubikacji. Pan Andryka strzelił w mordę jednemu ubekowi, zaczął uciekać, strzelać do niego i ten ubek w obronie własnej zastrzelił Andrykę. Drugie tak samo. Jednym Andryka komuś tam strzelił w ryja, ubek strzelił, ten strzelił, upan, Andryka upadając, czy już w takim przyklęku strzelił do tego ubeka i odstrzelił mu kciuk, który później był takim dowodem w sprawie wręcz. No a trzecia wersja to najbardziej prawdopodobna, że Andryka w ogóle nie był uzbrojony i ubek zastrzelił go w ubikacji, strzelając mu w plecy i tak zasądzono wyrokiem sądu, bo Ubeka skazano na dziesięć lat więzienia. Jak to się stało, że Ubek trafił do więzienia, to jest rzecz bardzo rzadka. On, okazało się, że wiele, wiele, wiele lat później, w latach dziewięćdziesiątych, leżał w szpitalu razem z prokuratorem I P N u. <laughs> Nie wiedział, że to jest prokurator i, i głupi Ubek zaczął się chwalić i się tak wychwalił, że dostał wyrok. A jak skończyli młodzi ludzie z tej organizacji? Wszyscy zostali wyłapani i dostali długoletnie wyroki. Natomiast sam pan Andryka, jego ciało zostało pochowane u nas na cmentarzu na Warszawskiej w takim pod innym nazwiskiem. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych został ekshumowany i spoczywa teraz w Gdańsku.
Tutaj była jeszcze restauracja, tu była poczekalnia, tu była, tu znajdowały się takie pomieszczenia dla prawdziwych artystów. Ja to wszystko opowiem, ale żeby było łatwiej to sobie uzmysłowić, no to jestem teraz właśnie <laughs> jedynym dostępnym takim zdjęciu, w którym widać te kino Capitol w pełnej okazałości.